Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu TEDI. Kochani, upał jest niesamowity, a ja wtedy nagrałam dla Was jesienną kolekcję. No popatrzcie, ile my tu mamy rzeczy. I oczywiście zaczniemy sobie od figurek w kształcie dyni i jak co roku w TEDI mamy ich bardzo duży wybór. Oprócz takich standardowych kolorów jak kremowy, pomarańczowy, brązowy czy zielony, mamy nawet w kolorze srebrnym i złotym, więc każdy coś znajdzie dla siebie. Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli spory wybór figurek. Oczywiście nie wszystkie są w kształcie dyni, ale znalazłam nawet świecące. Mamy też przepiękne gotowe stroiki, jak i dodatki do stroików. Pojawiły się bardzo ładne lampki w kształcie dyni. Nie mogło też zabraknąć jesiennych krasnali, ale hitem odcinka będą girlandy, które mamy kilka do wyboru i jedna jest nawet filcowa. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. No to jak mieliśmy dynię, to oczywiście drugie w kolejności to są grzybki i tutaj mamy takie większe do wyboru w kolorze bordowym albo brązowym, ale mi bardziej spodobały się te obok, ponieważ tutaj mamy takiego siedzącego jeżyka i one kosztują czternaście złotych. Nie mogło też zabraknąć drewnianych ozdób i tutaj oprócz grzybków, które kosztują czternaście złotych, mamy też domki w kształcie grzybków i one mi się bardzo kojarzą ze smerfami. Jak co roku w TEDI mamy spory wybór filcowych ozdób i tutaj mamy taki wianuszek do okna, który kosztuje tylko dziesięć złotych. Mamy kilka wariantów do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobał się ten z wiewiórką. Ale tutaj mam hit, kochani, pojawiła się filcowa girlanda i mamy tutaj takie powycinane liście. No bardzo ładnie to wygląda. Kosztuje ona tylko dziewięć pięćdziesiąt, czyli niecałe dziesięć złotych. I mamy aż trzy do wyboru. Pierwsza to mamy tutaj taką kolorystykę typowo czerwoną, troszeczkę pomarańczowego. Druga to mamy połączenie żółtego, pomarańczowego i zielonego i ta w sumie najmniej mi się podoba. Najbardziej podoba mi się trzeci wariant, ponieważ mamy tutaj połączenie pomarańczowego, brązowego i żółtego i ja właśnie taką kolorystykę zawsze wybieram, jeśli chodzi o ozdoby jesienne.
A teraz powtórka z tamtego roku. Mamy tutaj takie pluszowe dynie. U mnie do wyboru były w kolorze pomarańczowym albo białym. Kosztują trzydzieści siedem złotych. W tamtym roku były jeszcze w takie kolorowe liście i właśnie chciałam sobie ją kupić, no ale w tym roku niestety się u mnie nie pokazała. A tutaj mamy gałązki do bukietów i pierwsze mamy tutaj takie kuleczki, które kosztują dziesięć złotych. Ja takie kuleczki w tamtym roku kupiłam sobie w kolekcji zimowej w Pepco. No i powiem Wam szczerze, że tam były lepsze i chyba nawet tańsze. I pomimo, że kupiłam sobie je w kolekcji zimowej, to wyciągnę sobie już je teraz na jesień. Ale obok, jaki hit, mamy tutaj gałązkę ze sztucznymi liśćmi. Tutaj mi się poprzyczepiały, nie umiałam ich wyciągnąć, ale popatrzcie, jak one wyglądają bardzo realistycznie. Te kolory, ten kształt, do tego one są pokryte takim lakierem i mienią się tak, jakby były mokre. Wygląda to bardzo realistycznie i jak dla mnie jest to najlepsza gałązka, jaką dotąd mieliśmy, jeśli chodzi o jesienne bukiety i może być to nawet hit tej jesieni. A tutaj mamy pluszowe siedzące krasnale, które kosztują dwadzieścia trzy złote. A tutaj mamy pierwszy stroik i jest to wieniec na drzwi. Jak co roku jest przepiękny, mamy tutaj dużo ozdób i taką właśnie, kochani, kolorystykę, jeśli chodzi o ozdoby jesienne, ja uwielbiam. Podoba mi się też baza tego stroika, ponieważ mamy tutaj taki malutki wianuszek, ale po bokach mamy powypuszczane gałązki, przez to on wygląda, jakby był dwa razy większy. No dzięki czemu nie jest taki ciężki, do tego jest wykonany jeszcze z takich drobniutkich gałązek, to już w ogóle on praktycznie nic nie waży. Ale tutaj mam perełkę, przepiękne lampiony, które są szklane w kształcie dyni, kosztują czternaście złotych. Mi osobiście bardzo spodobał się ten w kolorze pomarańczowym. I tutaj zauważyłam, że ten pierwszy nie miał tej ozdoby w kształcie liścia, która jest metalowa. No popatrzcie, jak ślicznie to wygląda. Tutaj mam też coś ciekawego, kochani, mamy stroik, gdzie podstawą jest taka plastikowa dynia. Ona tą górę ma taką wyżłobioną po to, żeby te ozdoby się lepiej trzymały, ale nie jest przecięta, wiecie, nie mamy tutaj dziury, więc idealnie ona się sprawdzi jako świecznik, oczywiście na podgrzewacz L E D owy. Tylko boję się, że jak będę usuwała te ozdoby, to mogę tą dynię uszkodzić i do tego cena. Ten stroik kosztuje dziewiętnaście złotych, więc trzydzieści osiem złotych za dwie plastikowe dynie to dla mnie jest za dużo, więc poczekam do września, może ta kolekcja będzie przeceniona.
A tutaj, kochani, kolejna perełka z tej kolekcji i tym razem mamy figurkę w kształcie dyni, która jest podświetlana. Kosztuje tylko osiem złotych, mamy dwie do wyboru i bardzo jestem ciekawa, jak ona wygląda, jak świeci. Kolejne ozdoby z filcu i tym razem mamy podkładki, które w tym roku są dostępne w kształcie jeżyka, listka, a nawet sowy. Kosztują tylko pięć złotych i dostępne są też w trzech kolorach do wyboru. Ale tutaj mamy perełkę, kochani, okrągła podkładka, y, która na bokach ma takie listeczki i ślicznie to wygląda i ona również kosztuje pięć złotych. Mamy też takie prostokątne podkładki i popatrzcie, tutaj mamy bardzo ładny wzór, gdzie mamy listki i sowy. No przepięknie ta podkładka wygląda i ona kosztuje też tylko pięć złotych. Mamy też tą prostokątną podkładkę z tamtego roku, gdzie mamy tutaj listeczki naokoło. I kolejna powtóreczka z tamtego roku, czyli te filcowe bieżniki, które naokoło mają ten wzorek w liście. No i tutaj, jak widzicie, one są dosyć szerokie. Tutaj jest akurat on złożony na pół i kosztują one osiem złotych i też mamy kilka kolorów do wyboru. Jeśli chodzi o ozdoby na Halloween, to na razie nie mamy dużego wyboru, ponieważ pojawiła się tylko ta dynia, która jest ceramiczna, dosyć spora, bardzo ładnie wykonana i kosztuje ona dziewięćdziesiąt złotych. Oczywiście te ozdoby na Halloween na pewno się pojawią, no bo to jest dopiero początek jesiennej kolekcji. Mamy lipiec, więc na pewno jeszcze ze dwa przeglądy jesienne Wam nagram z Tediego. Kochani, ale popatrzcie, co na dole znalazłam. Mamy dwie figurki do ogrodu i są to dzieciaczki, które trzymają lampiony. No przepięknie te figurki wyglądają i kosztują siedemdziesiąt złotych. A teraz, kochani, dodatki do stroików i na początek mamy bardzo ładne lampki, które są w kształcie dyni. No popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają, kosztują tylko czternaście złotych. Nie są takie za duże, więc idealnie Wam się sprawdzą do stroika albo na przykład do girlandy.
Sporo mamy tutaj takich drobniutkich, e, drewnianych ozdób, na przykład tutaj są takie grzybki, które kosztują pięć złotych i mamy kilka kolorów do wyboru. Są jeszcze takie zestawy drewnianych, e, listków, które mają takie zawieszki i do wyboru są za pięć złotych albo za dziewięć złotych takie droższe, no bo one tutaj mają jeszcze jakieś koraliki. Ten zestaw mi się spodobał, bo mamy tutaj drewnianą wiewiórkę i one kosztują pięć złotych. A tutaj mamy kolejną filcową ozdobę do okna i tym razem jest to taki jeżyk. A na koniec, kochani, kolejna perełka i tym razem jest to girlanda z liści. Do wyboru mamy trzy kolory, ona kosztuje dziewięć złotych. Jeśli chodzi o długość, mamy tutaj sto czterdzieści centymetrów. Mi najbardziej spodobały się te w kolorze żółtym i pomarańczowym i zastanawiam się, czy sobie jej nie połączyć, bo idealnie pasowałyby mi do gałązek do bukietu, który kupiłam w Action. A na koniec taki ciekawy stroiczek z gałązek, który kosztuje czterdzieści pięć złotych i w sumie nawet nie wiem, jak on ma stać, czy on ma stać, leżeć. No, ciekawe rozwiązanie, ale powiem wam szczerze, że nie za bardzo mi się to podobało. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i jak oceniacie tegoroczną jesienną kolekcję w TEDim. Zapraszam Was też na przegląd z Pepco, który wpadł dzisiaj rano. Mamy tam sporo nowości, pojawiły się nowe ręczniki, przepiękny lampion oraz nowe osłonki na doniczkę, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to oczywiście w opisie macie link. A teraz życzę Wam cudownego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.